<clears throat> Słuchajcie, mamy duże opady śniegu. Patrzcie, jak sypie. Jo! Duże. Ale wali. Ale daje! Mamy duże opady śniegu. Fajnie jest, bo na minusie. Ręka mi zaczyna marznąć. Ale wali, jak fajnie. Jo! Ale worki się zabierają. Jo! Kurde. Pada sam śnieg. Fajnie daje czadziku ze śniegiem. Ale wali. A mi ręce kostnieją. Kurde, jeszcze ten wiatr. Nie jest silny wiatr, tylko to jest po prostu słaby. Taki tam zawiało trochę. Się wszystko w momencie się po prostu zawiela. Muszę już drugą ręką, bo to już mi zamarznie. To zaraz wam pokażę, jak się robią sople, robi się sople lodu. Bo na takiej od bramy, jak się zamyka, się zrobiły te. Na tej rączce się już zrobi normalnie lód, bo jak padał deszcz, to to zamarzło i... Teraz wam pokażę. No to więc mamy duże opady śniegu. Fajnie, że jest na minusie, więc się... Ale wali. Dobra, pokażę wam jeszcze pod lampą. A z tej strony tak to widać. Sorki, ale myślałem, wydawało mi się, że to są pole lodu, ale jednak nie. Ale już się robią sople lodu i się zabiera powoli. Dobra, więc podsumowanie, duże, dość duże opady śniegu.